Tylko boks! Zdążyłem! Dzień dobry moi widzowie. Dzisiaj jest już piątek, dokładnie mamy godzinę, o Jezus, ósma dwadzieścia pięć, szóstego czerwca. Zaczyna się joyride. Parą dwóch Wojtków Bajerów. Widziałeś? Faza. Klasa. Pakiecik jest odebrany, dzisiaj mamy piątek, co nas interesuje tutaj? Santa Cruz Downhill treningi, tak, to nas interesuje. Airbag, chyba w tym roku nas nie interesuje, pump track nie, wykłady, a, a, może nie, otwarcie festiwalu, o, wspólny zjazd, tam sobie pojedziemy, bez łańcucha jak najbardziej, szkolenie z pierwszej pomocy, ja bym mógł robić te szkolenia. Eee, Shimano, pump track nie, Bunny Hop Contest, przecież taka kula jak ja ledwo oderwa się od ziemi, nie ma sensu. Eee, i dekoracja, a potem before party, tam też jedziemy. No i pierwsze stoisko. Kurde, piękne stoisko Dual, dobrze, że nie widać co jest na stole, po prostu yy, tragedia, to jest jakaś rzeźnia, co oni tu zrobili wczoraj wieczorem. A wczoraj był dopiero czwartek, a to dzisiaj jest before. Zobaczymy, jak rowerek się spisuje. To jest teraz duże koło, nie, no to trochę inaczej, mniej ciśnienia. Nawet się w bandach nie składa. Kopeczki można polecieć. O, przefaza. Co oni tu wybudowali? Niewiarygodne. Pierwsze spostrzeżenia są takie, że jest dobrze dobrany tlen w oponach i w amorach, jeżeli chodzi o szybką, dynamiczną jazdę i powiedzmy skakanie tych wszystkich stolików, bo na dropach no to zamyka wszystko. Kurde, no i co, co ja mam teraz zrobić? Co ja mam teraz zrobić? No, na razie będę jeździł pod wyścigi. Otwieraj to! Ale to było dobre! Ale soczek powoli jeździ po bandach. Jedziesz cały czas prosto! Jedziesz dropa, jest banda, tylko jest śliska! Aj. No jedziesz! A cała reszta pojechała gdzie indziej! No i przed nami pierwsze zawody tego dnia. Już kolejeczka duża się zrobiła. E, wszyscy pościągali łańcuchy, nie wszyscy. No, ale łańcucha nie ma. E, także e, teraz co? Zjazd bez łańcucha. Teraz ja.
Trzy, dwa, jeden, jazda!
Dobry start całkiem był. Zamuliłem na tych muldach.
Go, go, go!
O! No to tak na szybko wiem, że najlepszy czas to minuta dwadzieścia. Ja miałem minuta dwadzieścia siedem, czyli pewnie gdzieś w połowie będę. Ale byle objechać Salwacha i Soczka i Stachaka, to będzie git. Popadał deszczyk, e, zrobiło się troszeczkę przyjemniej, chłodniej. E, muszę dać sobie chwilę odpo- na odpoczynek i pójdziemy chyba na trasę D H, obczaić, jak to wygląda w tym roku, bo mam zamiar, przynajmniej tak myślę, że mam zamiar startować w D H w niedzielę, ale do niedzieli trzeba dożyć, a nie zajechać się tak, jak robiłem to dotychczas. Teraz patrzcie, jak wygląda stoisko, jak już jest umeblowane. Dorwałem pana Pawła i mam Soczka. Jakie, jakie czasy były na tym, na bez łańcucha zjeździe?
Czas jest e, teraz na zakupy, kolego, a nie na rozmawianie o rzeczach mniej ważnych.
O nie, oni nie wiedzą nawet, ale zaraz to sprawdzimy. Sprawdziłem oficjalnie wyniki, ja miałem minuta dwadzieścia siedem z hakiem, Pawełek minuta trzydzieści dwa, ten miał prawie minuta trzydzieści cztery, to najgorzej. Hubertowi się nie udało, zapał go deszcz. E, czyli co? Masa równa się prędkość.
Obrazisz mnie jeszcze raz, a dostaniesz kulę. Rozumiesz?
Nadszedł czas na D H, ale po drodze pokażę wam przynajmniej część targów. Zaczynamy, elektryczne motorki, yy, pieski są, yy, co tutaj mamy? Oakley, Orbea, yy, dwadzieścia cztery M X, yy, Thule, Bell, Giro, Leaf. Nie no, tego jest tutaj naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Yy, mamy nawet, mamy nawet pa-, pana Dawida. Cześć Dawid.
Hello.
Yy, Scott, yy, Oponki, Maxis, co tam mamy dalej? Nie wiem, jak to się czyta. Dalej, Patagonia, o, fajne ciuszki, bardzo fajne ciuszki.
Nawet.
Yy, Biker S, tak, tu chłopaków też lubimy. P O K, yy, boot fitting, o, tu jest super, jak chcesz mieć fajne butki, jak najbardziej. Yy, o, Dominika Wolska, no.
Tak, tak mnie nauczyłeś wskakiwać na rower, że jestem trzecia bez łańcucha.
Tak. No i klasa, no to żółwik, proszę bardzo.
Dziękuję. Stawiam piwko za te nauki.
A kurde, zostałem instruktorem instruktora, to jest coś. Wiesz, że w zeszłym roku też mnie prowadziłeś, jako pierwszy raz jechałem sobie tą traskę?
No jak się to skończyło?
Nie, nie startowałem w ogóle.
No to słuchaj, może być tylko lepiej.
<laughs> Przełammy to!
Tak jest.
Byle szybko. Czyli on tutaj tak jak w zeszłym roku sobie jedzie szeroko. Dobry patencik z tego co wiem. Jakąś korbę wrzucił, ale nie wiem po co. Kopeczka. Ty, ale oni ją poprawili. Zajebiście.
Dobrze to poszedł. No jest trochę mokro, nawet bardzo. I tutaj jest przejebane, bo tutaj trzeba się tak, no kurwa właśnie. O! To zawsze mnie uczyli wysoko. A tam trzeba było trochę niżej. Tu wysoko i hopeczka. O kurde, ale tu gnój. O, ślisko. Ślisko w chuj. Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. <laughs> O nie, tak, to nie, o kurwa, nie. Ja zrobiłem to samo, ale pojechało, kurwa, nie. O, ho, ho. Ej, te kamienie są, yy, są popierdolenie śliskie.
Agree.
Też nie lecę, bo to nie ma co se truć. Dobra, no jest tu ślisko. Jest tu ślisko w opór, chociaż widziałem, że to lecieli.
Auto musi być, tak?
Oj, oj, oj. Człowieczek się zmęczył. Na świeżo. Wiem, jak to wygląda. No i co? W porównaniu do zeszłego roku, no dwa dziewięć cali koła mniej skoku. Lepiej to daje radę, no. Nie będę oszukiwał. Podsumowując dzisiejszy dzień, ee, startowałem tylko tak naprawdę w zjeździe bez łańcucha i tam zająłem dwudziestą pozycję z czasem dwa minuta dwadzieścia siedem, ileś tam setnych. Z tego co pamiętam, w zeszłym roku wykręciłem bardzo podobny czas, więc mimo kontuzji yy, jednak jeżdżę chyba całkiem nieźle. Yy, pokonałem chłopaków z Legii, co też mnie w sumie cieszy. Yy, I pomimo deszczu i upału jednocześnie, yy, naprawdę mega fajny dzień. Swoją drogą to całkiem zabawne, bo to drugi before już na tym wyjeździe. Oni są nienormalni! Maxis się zesrał. Dzisiejszego dnia w scenie rowerowej dzieją się wielkie rzeczy. Przedstawiam wam Mateusza Płonkę.
Siema.